trzynastego lutego dwa tysiące piętnastego roku od godzin porannych na sulejowskim Placu Straży zebrało się przeszło dziewięćdziesiąt maszyn rolniczych z całego naszego regionu, by pod przewodnictwem Komitetu Protestacyjnego Rolników Ziemi Piotrkowskiej rozpocząć akcję protestacyjną. Rolnicy domagają się podjęcia działań mających na celu uzdrowienie rodzimego sektora. Komitet zaznacza, że obecna sytuacja w rolnictwie jest dramatyczna, a brak dochodowości może doprowadzić do bankructwa wielu gospodarstw rodzimych. Ich postulatami są między innymi zapewnienie ochrony polskiemu rynkowi wieprzowiny przed dalszą zapaścią i spadkiem pogłowia, wspieranie narodowego systemu gospodarki żywnościowej, a także zwolnienia obowiązku płacenia składek na fundusz promocji, jak i stabilnej i długoterminowej polityki rolnej. O godzinie jedenastej zero zero w eskorcie policji kawalkada ciągników ruszyła z placu Straży ulicą Piotrkowską, by udać się do Piotrkowa na spotkanie ze starostą.
Przede wszystkim, mówiąc tak najbardziej ogólnie, walczymy o nasz byt. Walczymy, aby zgodnie z konstytucją, która nam gwarantuje godne życie rolników.
Protest nasz nie jest skierowany komukolwiek, ale głównie przeciwko podejścia elit rządzących, szeroko pojętych, do spraw rolnictwa. Sytuacja, która jest w tej chwili, jest bardzo trudna. Rolnik jest człowiekiem z natury spokojnym. Nam nie chodzi o, o jakieś tam burdy czy awantury, tylko chodzi nam o to, żebyśmy mogli godnie żyć.